Witam Was w kolejnym odcinku na kanale Amursiakowski z Psiaczulą. Ja już jakby przeniosłem rzeczy z dołu na górę. Ale jeszcze trzeba rozpakować się. Więc no, zostało się tylko rozpakować. Zanim się rozpakuję, no to wiadomo, no, się przydało trochę odetchnąć, trochę odpocząć. O, powiem wam, koniec świata. Wróciłem, byłem ogólnie z wakacji. No i nie będę wam raczej pokazywał. Na razie. Ale mam sporo nowości. W walizce mam nowości, trochę, trochę w niczym, w jednej torebce i, i specjalna rzecz, która, powiem wam, jeśli będę nagrywał odcinki, to, to będzie nieźle. Jak ja się szybko rozwijam na tym kanale. Roz, no, może nie aż tak mega szybko, ale jakby, jakby się uczę, jakby. <laughs> Uczę się, uczę się mieć dobry montaż i tak dalej. Uczę się montażu jakby. Już umiem robić cięcia. Wiem, jak, wiem, który przycisk da jakby ten pozwala robić cięcia. Wiem, w, umiem robić miniaturki. Po prostu trzeba ze- zedytować film i mam po prostu na jakby, jakby mam taką specjalną ikonkę miniaturki. I właśnie w tej ikonce miniaturki po prostu klikam sobie tam różne, klikam sobie, żeby zrobić miniaturkę. No i wybieram sobie zdjęcie. No i mam miniaturkę. Już trzy, trzy filmy już mają miniaturkę. Jakby nie będę robił wszystkich z miniaturkami. Tylko, tylko wziąłem te takie najnowsze filmy i dałem trzema filmami miniaturkę. Czyli że sezon szósty i te takie jeżynki, gadanko, takie z... Takie wiecie. Więc no co? Yy, ja się z wami żegnam. Więc to na tyle w tym odcinku z psiaczulą.
O ile się da w komentarzach coś pisać, to możecie napisać, czy wakacje były fajne, czy może nie fajne, czy może takie średnie, a może najlepsze na świecie. Yy, opinie, mm, opinie fajnie by było, jakby były szczere, ale jakby nie były szczere, to nic nie zaszkodzi. Chyba że już na serio są te komentarze wyłączone, to, yy, to nie moja wina, <laughs> że komentarze są wyłączone. Więc no. Ale, ale za to no, a za to możecie jakoś inaczej ogarnąć to, tą opinię. A jak nie chcecie, to nie musicie, nie ma problemu. No nie trzeba pisać komentarza, o ile się da. Bo jak się nie da, to ja już nigdy nie mówię o komentarzach i tak dalej. Nie mówię, żebyście coś pisali w komentarzach. No to co? Papa, nara, naura, sayonara, wi, wi, wi. Pum!